Cześć.
Siemano, fajne krzesło.
Wiem. A wiesz, że jestem brzuchomówcą.
Gamingowe. I co z tego?
No i...
No i to jest fajne.
No wiem.
Siema.
Siemano, co tam u was?
Czekaj, czekaj, słuchaj, słuchaj. Siusiak.
Miałem się zaśmiać?
O taką ja zrobić. <laughs>
Dawaj coś śmieszniejszego. Tak spróbuj mnie jakoś rozbawić. Nie mogę z nimi. O, co to było?
No.
Kurwa, siema.
Come sta la biblioteca?
I don't understand you, brother.
Ah, come te chiamo? Mandolina.
Ty, czekaj, ty, Jasiu mi wysłał coś na...
Dobry wariacik.
Nie oglądajcie Radia SK.
Radia SK? Dlaczego?
Au! Nie, nie słuchajcie Radia SK. Krzysztof Ibisz was wyciągnie z domu i będziecie tańczyć nago na ulicy. Nie słuchajcie Radia SK.
I tak nie słucham w ogóle radia. Jestem bezpieczny.
Widać po nim. Patrz. Widać po nim.
Co?
Mi się wydaje, że coś brała, ale... Ja nie wiem co. Ej, znowu się zjebała ta twoja zjebana kamera.
Siemano, co robisz?
Siema. Leżę.
Leżysz na pewno? Nie siedzisz przypadkiem?
Nie.
A wygląda, jakbyś siedział.
Leżę.
To dobranoc.
Dobranoc.
Czemu mnie nie skipniesz?
Upiję wodę.
No ale drugą rękę masz wolną.
Nie. Trzymam korek.
No to odłóż korek.
Nie. Czemu?
No, żeby mnie skipnąć.
Po co?
No bo idziesz przecież spać.
Robię wieżę Eiffla.
Z korków?
Nieprawda. Nie. Z kory mózgowej. Haha. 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 Możesz się zaśmiać. Śmiej się.
Nieśmieszne.
Bo... Kurwa, te niunie małe, ty niuńku.
Do kogo mówisz? Do mnie?
Nie, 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 tu do koleżanek obok.
A pokaż koleżanki. Udowodnij.
No już, pokaż to ty tam czy spodnie masz, kurwa.
Jaki malutki, kur... Mam spodnie, człowieku, zobacz.
Tutaj spodnie założone.
No dobra, to mogę ci pokazać, patrz.
Udowodniłeś.
Za dużo to niezdrowo.
Co za dużo to niezdrowo, co?
No zaraz ci dygnie i co będzie?
Nic mi nie dygnie, człowieku.
Tak?
Tak.
Grasz w szachy?
Grałem w szachy. Kiedyś. Teraz
Co robisz po ruchu E4?
Skipuję. To myślałem, że to jest zdjęcie, a to nie było zdjęcie.
Ej, pokażę ci coś, patrz.
No pokaż mi, pokaż, tylko
Patrz. To tyle. A palisz?
Nie, nie palę.
A, czyli ci patrz i pijesz.
Tak.
Ty. Wiesz.
No.
Bo ja potrzebuję trochę koksu.
Nie tanio.
Za ile?
5 dych za grama.
No chyba ci kurwa pojebało! Nie no, pojebało cię, ja takich rzeczy nie biorę.
Ja też. Ja takich rzeczy nie sprzedaję.
Masz kurwa źrenicę, jakby ci kurwa stary łomem wyważył.
Kurde, chciałem spotkać kogoś, kto nie wiem, zrobiłby taki krzyk i taki przycięty, z cięciem, taki śmieszny. To by było akurat zabawne, jakby spotkał takiego gościa, który by zrobił na przykład <gasps> Hello? Mam pomysł. Założę maskę. Będę wyglądał jak gangster.
No tam ta muzyka.
Siema. Siema. Gangster.
Siemano.
Ile masz lat? Jest chyba 15 powiem. Dobra, nie, dobra.
13.
Ile?
13. Jestem młodym gangsterem.
O, masz moje IP?
IP.
IP?
Czekaj, tylko.
Masz moje IP? Nie słyszę cię, jak coś.
Kurwa mać jebanej.
O, piszę moje IP, patrz.
No musi przepisać, poczekaj.
No, <laughs> chwila. Jak coś moje...
Mocno gej.
O!
Czy to jego?
<laughs> To nieźle, że to moje IP, kurczę.
Takie długie, ty. Ale groźnie.
Skaza.
Masny Ben, kurwa, nie skaza jakiś.
Nie słychać cię.
Ninja!
Jaki kurwa ninja. Kurwa.
Słuchaj mnie, jak cię znajdę, to kurwa skończę z tobą jutro.
Potrafisz zrobić coś śmiesznego, co by mnie chociaż rozbawiło dzisiaj?
Kurwa.
Na co się gapisz? Z czego się chichrasz? Ty.
A nie, z takiego ziomka, co przed tą. Ej, staj, przypominasz mi w tej masce, jest taki gościu z CS-a.
Masnego bana, wiem. Wiem, o kogo ci chodzi, o anomalii, tak?
Tak, anomalii, anomalii.
A co jak ci powiem, że jestem anomalii, tylko że z Polski?
No to ja mówię, że fikołka, chłopie, walę w tym momencie.
Takiego w przód czy w tył?
Wiesz co? Chyba w przód. Ciężko będzie w tył. W tył to jestem ładowany.
No dobra.
Kurczę.
Kurwa, on miał zrobić fikołka i mnie skipnął, ale mnie oszukał. No i mnie skip. Ohoho.
O kurwa.
Jak tam, chłopie?
Wstałem już.
Już wstałeś? Dopiero noc jest.
O kurwa, bandura.
Jak kurwa bandura, ja jestem mocny Ben.
Mogę ci coś pokazać, patrz.
No, pokaż mi. Ale do góry nogami jest ten napis, ale i tak przeczytam.
No, no nie da się tego obrócić.
Jesteś gejem? Nie wie...
Ty jesteś.
Czemu ja jestem? Przecież napisałeś, że ty jesteś gejem.
Poczekaj, zaraz to zmienię.
Nie, nie zmieniasz tego, bo cię skipnę. Kolejny! Nigdy nie wchodźcie na Ome o drugiej w nocy, to się źle skończy, to się źle kończy. Za dużo ich tutaj jest. Ja już mam prawie 40 minut nagrania i spotkałem już 5. 40 minut 5 spotkałem. Pokazuję 4. Spotkałem 5 w ciągu 40 minut pedofilii. I tak szybko skipują, że nie da się ich zgłosić normalnie.
Blisko jeszcze, nie, Jarek?
Siema, mordo, zajebista kominiara.
Siema, dzięki! Ale masz przegłos! Good, good, very good. What's your name?
Hello, hello.
Hello, hello, what's your name?
Nepal.
Nepal? My name is Poland, you know?
Yes, Nepal.
Poland, my name is Poland, you know?
Okay. Yes, yes, Nepal.
Where you from? Where you from?
I Nepal.
How old are you, brother?
I'm 30 years old.
Me 16.
16. Oh my God. YouTuber, are you YouTuber?
No, no, I'm not YouTuber.
YouTube, YouTube. Twitch, Twitch, YouTube, TikTok.
No, no, no Twitch, no YouTube. I'm not YouTuber or streamer. I'm just normal person.
Okay. <laughs> I don't know. You, I Nepali. I don't have anyone. I live alone. My mom and dad is in USA. I use drugs and I am rehabilitation. I use many drugs. No, so that I came home. My mom, dad going USA. I stay alone. They send money
Yeah.
to survive. I don't have any work.
So sad.
Yes. Okay, thank you. Nice meeting you.
Me too, nice meeting you. Hello, goodbye.
Bye bye.
No ale co, to by było na tyle. Żegna się z wami pan Masny Ben. A no, nie będę sobie żartował, Bobi. Siemano.